Dzień dobry, cześć wszystkim. Witam na sesji czwartkowej, czwarty dzień stycznia, także zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Zaczniemy może od wykresu GBP USD. Tutaj całkiem fajny schemat, który też wrzucałem na bloga. Układ na kablu, który bazuje na poziomie FS100 i też obecnie tak naprawdę jest rozgrywany, tylko że zobaczcie, że ta presja jest dosyć duża, bo mamy pierwsze podejście w dniu wczorajszym w godzinach wieczornych i też sesja azjatycka to było jedno, drugie i tak naprawdę dzisiaj jeszcze przed otwarciem rynków kasowych w Europie mamy trzecie podejście w te rejony podażowe. Poziom cenowy 1,2675, tutaj te rejony nas interesują i tak naprawdę w tych rejonach znajduje się bieżący kurs, także w najbliższych godzinach, w najbliższych świecach H1, a może nawet niżej tutaj warto sobie zejść, żeby wyłapywać te mini sygnały, bo tak naprawdę może to być kwestia nawet niecałej godziny, jeżeli zejdziemy na niższe TF-y i coś fajnego, jakieś fajne wybicie się tutaj pojawi. Także zostawiam Was z tym schematem 1,2675. Czy w górę, czy w dół, w zależności od sygnału, jak najbardziej dopuszczam też tutaj perspektywę zagrania na wybicie, czyli na zanegowanie tej strefy. Dobra, idąc dalej. Schemat FS100 również, ale na wykresie euro USD. Zobaczmy, jak to teraz wygląda na ETK-u. Przedłużymy sobie oczywiście ten poziom. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. I tak jak w przypadku kabla, czyli GBP USD, tak i tutaj na głównej parze walutowej, czyli euro USD, notowania testują nam właśnie ten poziom podażowy również. Jeśli chodzi o dokładny kurs tej strefy w tym przypadku, 1,0934, około 7 pipsów od bieżącej wyceny, chociaż widzimy, że świeca poprzednia świeca 30-minutowa w tym przypadku, zaksięgowała nam już tą strefę właśnie, a jak zejdziemy na interwał jednogodzinowy, czyli tak samo jak to w przypadku kabla, no to tak naprawdę jest to ta świeca bieżąca, czyli ta, która otworzyła się o godzinie 7, bo tak naprawdę nagrywam jeszcze tutaj za 5 ósma, więc bieżąca H1 pochodzi z godziny 7. No i też powoli, powoli próbuje być tutaj ściągana w dół, więc to zamknięcie może być dosyć prospadkowe. Natomiast myślę, że warto będzie jeszcze poczekać na kolejną przynajmniej świecę, żeby jakieś wnioski tutaj wyciągać.
Dobra, idziemy sobie dalej. Czyli USD JPY teraz na tapecie. USD JPY i tak naprawdę szeroki schemat, który dosyć szybko tu jest wypełniany. Ja w perspektywie tych naszych sesji bardziej lokalnego spojrzenia wyznaczyłem też coś z perspektywy właśnie mniejszego interwału czasowego, natomiast to, że te wzrosty są w taki zdecydowany sposób kontynuowane, no to też tutaj przechodzimy z powrotem na tą szerszą perspektywę, która cały czas tutaj na wykres była naniesiona. No i tutaj mamy korektę pędzącą 1 do 1, punkt A, punkt B, punkt C i celujemy z potencjalnym punktem D właśnie na tym poziomie FS100, 144,25 to jest nasz target. I zobaczcie, że tak naprawdę brakuje nam tutaj już około 50 pipsów zaledwie, a jeszcze pamiętam, jak chyba na sesji wtorkowej nagrywałem, no to była przestrzeń gdzieś tam 250 i wydawało się to, że to będzie gdzieś tam perspektywa ponad tygodnia, natomiast tutaj wspominałem o tym, że ta zmienność na parze walutowej USD JPY w ostatnim czasie jest na bardzo fajnym poziomie, więc tego układu nie kasowałem, bo też tak też się obecnie wydarzyło, że ten swing wzrostowy mocno przybliża nas do tej strefy oporu. Dla przypomnienia 144,25, czekamy na zaksięgowanie tego poziomu oporu i zobaczymy, co się wydarzy na formacjach świecowych. Dobra, jeśli chodzi o złoto, tutaj bardziej lokalny układ na złocie, ten szeroki na razie sobie usunę. Ten szeroki sobie na razie usuniemy, natomiast to, co na złocie, również poziom FS100, tu mamy największą korektę wzrostową w ramach tych trwających spadków. No i też rozpiętość właśnie tej korekty odkładam od osiągniętego w dniu wczorajszym dołka. Dołek okolice 2030 dolarów za uncję, minimalnie wyżej, czy 2030,5 dolara, to jakby nie jest już takie najistotniejsze. Natomiast najistotniejsze w tym na tą chwilę jest to, na jakim pułapie znajduje się opór, a to jest 2051,5, możemy powiedzieć, dolara za uncję, także w odniesieniu do bieżącego kursu to jest około 4 dolary zaledwie, więc jak najbardziej układ na złocie, który powinien być do rozegrania w dniu dzisiejszym. Widać też, to jest świeca godzinowa, po godzinie 7 czasu polskiego wyraźne wzrosty na złocie, także tutaj przybliża nas to mocno do realizacji tego scenariusza. No zobaczymy, co będzie na kolejnej, natomiast ta bliskość strefy jest tak duża, że myślę, że powinna zostać osiągnięta, a co się wydarzy, co będzie na formacjach świecowych ukształtowane, no to będzie warunkowało ewentualne tutaj podjęcie jakiegoś działania transakcyjnego.